Prawdą będziemy nazywali przedmiot intelektu. Jeśli zapytamy, co to jest dźwięk, to odpowiemy, że dźwięk jest to przedmiot słuchu, władzy słyszenia. Jeśli zapytamy, co to jest woń, odpowiemy, jest to przedmiot władzy powonienia. I odpowiednio, jaka jest ta władza, taka jest natura przedmiotu. A zatem dźwięk ma naturę czegoś materialnego, bo władza jest materialna. Kiedy pytamy, czym jest właśnie prawda, ma naturę intelektu. A zatem w ten sposób rozumiemy na terenie filozofii klasycznej prawdy jako przedmiot właściwy intelektu, który ma naturę intelektu, czyli jest czymś z intelektu. I może on występować w trzech dziedzinach. Możemy zatem mówić o trzech dziedzinach, w których się pojawia. Mianowicie jest samą myślą, tym projektem, o którym tu ojciec Krąpiec mówił. To jest ten właśnie konstrukt intelektu i tę prawdę będziemy nazywali prawdą ontyczną. Dalej, ta myśl jest zrealizowana w rzeczy, jak w dziełach, wytworach, dziełach kultury, techniki, a więc jest ten projekt zrealizowany. I to jest właśnie prawda, którą nazywamy prawdą w sensie metafizycznym. To jest właściwość rzeczy. I wreszcie trzecie rozumienie prawdy to jest prawda jako właściwość sądu. Stwierdzamy, coś jest, coś nie jest i uzgadniamy się. Jeśli jest, to mówimy prawda, jeśli nie jest tak, mówimy fałsz. I wówczas mamy do czynienia z prawdą w sensie logicznym. I to, co słyszeliśmy właściwie w większości w tych różnych nurtach, tam jakby rozbijamy się na temat tego sądu, właściwości sądu. Na terenie więc filozofii klasycznej w tych trzech aspektach dopiero możemy w pełni mówić i rozumieć prawdę, właśnie widząc, czym jest ta prawda i w jakich dziedzinach ona występuje. Otóż powróćmy do tego pierwszego momentu, do Arystotelesa. Arystoteles pisze w ten sposób, że dociekanie prawdy jest pod pewnym względem trudne, a pod pewnym względem łatwe.
A znakiem tego jest to, że nikt nie może osiągnąć jej w stopniu należytym, chociaż z drugiej strony nikt nie rozmija się z nią całkowicie. I stąd wydaje się, że z prawdą jest tak, jak mówi przysłowie, któż nie trafi w bramę. A więc każdy w jakiś sposób tej prawdy docieka, bo każdy właśnie coś tam z tego, z intelektu w tej rzeczy odnajduje. Z drugiej strony Arystoteles zwraca uwagę, że znów to, że można coś całościowo poznać, a nie poznać jakiejś części, dowodzi, że właśnie dociekanie prawdy jest trudne. I skoro jest w tym trudność dwojakiego rodzaju, może być i w tym przypadku bierze się ona stąd, że ta trudność, iż w całościowym ujęciu coś pomijamy, nie jest po stronie rzeczy, ale po stronie tego, kto poznaje. I wreszcie trzeci element, na który zwraca Arystoteles uwagę, czym jest ta prawda? W jaki sposób ta prawda jest odkrywana? Otóż nie znamy zaś prawdy, jeśli nie znamy przyczyny. A w najwyższym stopniu jest zaś to, z racji czego innym rzeczom przysługuje dane określenie. Na przykład najgorętszy jest ogień, bo jest przyczyną ciepła dla wszystkiego innego. A zatem i to, co jest przyczyną w innych rzeczach, jest prawdą, samo jest w najwyższym stopniu prawdą. I stąd też zasady wiecznych bytów z konieczności mają charakter praw w stopniu najwyższym. Oczywiście tekstów Arystotelesa znajdujemy więcej na ten temat, co jednak warto tu zwrócić uwagę. Otóż Arystoteles jakby już te trzy aspekty prawdy tutaj wskazuje, choć ich nie uzasadnia. Można o nim powiedzieć tak, jak on powiedział o poprzednikach, którzy wyróżniali przyczyny, że wprawdzie wskazywali na przyczyny inne niż materialne, ale robili to tak jak niewsprawni żołnierze w boju, uderzając na oślep, kogoś tam trafili, ale bez właśnie znawstwa. Tak samo i u Arystotelesa spotykamy tu taką sytuację, że wskazuje na te trzy prawdy, ontyczną, epistemiczną i metafizyczną, ale ich nie uzasadnia, dlaczego takie są, czy mogą takie być. U Arystotelesa zasadniczo spotykamy się z prawdą w sensie logicznym, a więc jako właściwość sądu i tę prawdę tutaj Arystoteles wydobywa. Ba, zwraca też uwagę Arystoteles na to, że rozum jest z natury swojej zdolny do czytania właśnie rzeczy, bo tam coś w rzeczy jest z intelektu. I wreszcie, że prawda jest jakimś dociekaniem społecznym, to właśnie w społecznym poszukiwaniu prawdy ją odkrywamy.
Średniowiecze. Otóż jeśli sięgamy teraz znowu do kolejnego tekstu, widzimy już o wiele bardziej szersze rozumienie problematyki prawdy. Pojawia się pytanie, czym jest prawda, czy prawda znajduje się najpierw w intelekcie, czy w rzeczy, czy prawda występuje w intelekcie łączącym, czy dzielącym, czy w zmyśle, czy jest wieczna i tak dalej, i tak dalej. Tu spotkamy taki oto tekst. Rzeczy naturalne, od których nasz intelekt przyjmuje wiedzę, mierzą nasz intelekt. Lecz są mierzone przez intelekt boski, w którym wszystko zostało stworzone, tak jak wszystkie dzieła sztuki w intelekcie Twórcy. Tak więc intelekt boski jest mierzącym, niemierzonym. Rzecz naturalna, mierząca i mierzona. Lecz nasz intelekt jest mierząnym, mierzącym wprawdzie rzeczy nienaturalne, lecz tylko wytwory sztuk w sztuce. Tak pojawia się właśnie w tekście Tomasza jakby dopiero pełne wskazanie tych trzech rozumień prawdy. Prawda jako zamysł intelektu twórcy lub stwórcy, prawda jako obecna w rzeczach, a więc jako zmaterializowana w rzeczach, wytworach sztuki lub w naturze, wytworach sztuki i kultury, to jest prawda właśnie ta ludzka, ten zamysł ludzki w całym świecie, to jest właśnie stwórcy. I wreszcie prawda, która jest poznana przez, a więc intelekt uzgodniony z rzeczą, to jest ta prawda w sensie logicznym. Tomasz też już tutaj potrafi uzasadnić, dlaczego możemy mówić o prawdzie w rzeczach, nie tylko w wytworach sztuki, ale i w rzeczach natury. Racją tego jest właśnie przyjęcie czy odkrycie teorii creatio ex nihilo. Czym są rzeczy według teorii creatio ex nihilo? Są zmaterializowaną myślą Stwórcy. Stwórca myśli rzeczami. A więc każda rzecz jest przeniknięta, jest zmaterializowaną myślą. To dopiero uzasadnia, że nie tylko poznajemy formy rzeczy, ale i materię w nieskończoność możemy poznawać i rozwijać, bo ona wszystka pochodzi z myśli Stwórcy. W dziełach wytworach możemy tylko poznawać zamysł, formę, materię nie poznajemy, bo nie od naszego intelektu pochodzi.
To całościowe właśnie nakreślenie koncepcji prawdy znajdujemy już u Tomasza w średniowieczu, kiedy pojawia się nowa koncepcja bytu i nowa koncepcja właśnie przyczyny świata. I wreszcie ostatni tekst, właśnie wzięty z współczesności od ojca Krąpca, który pisze w ten sposób. W transcendentale prawda ujmujemy przyporządkowanie bytu do intelektu. Prawda wstępnie rozumiana ma więc związek z intelektem. Związanie bytu z intelektem przybiera różne postacie, stąd różne rozumienie prawdy. I dalej czytamy jeszcze dalsze fragmenty, że prawda ta przede wszystkim jest prawdą transcendentalną i wszystkie prawdy, jakie są, są pochodne od prawdy transcendentalnej, czyli tej powszechnej. Co takiego nowego tutaj do charakterystyki prawdy wnosi właśnie ojciec Krąpiec w metafizyce współczesnej, realistycznej? Przejmując całą tą tradycję i po Arystotelesie i Tomaszu, przede wszystkim wyakcentuje osobowy charakter prawdy. Że prawda wskazuje zawsze na związanie bytu z osobą twórcy rzeczy lub osobą poznającą rzecz. A więc prawda zawsze będzie miała charakter osobowy, pochodzi od osoby i jest dla osoby. Druga sprawa, że prawda przede wszystkim jest transcendentalną właściwością rzeczy, a więc prawda przenika wszelką rzecz. Wszelką rzecz. Każda rzecz jest nośnikiem prawdy. Stąd też prawdy w naukach empirycznych, w naukach przyrodniczych, one są tylko jakby kategorialnymi elementami rzeczy. Oczywiście nie wskazuje to na subiektywizację, tylko pokazuje, że od kogo jest prawda? Właśnie od osoby. Dla kogo jest prawda? Dla osoby. Zaś w czym jest obecna prawda? Właśnie w rzeczach, w bytach, wytworach i światach i w rzeczach natury. Odkrycie prawdy. Otóż w jaki sposób odkrywamy prawdę, więc tę racjonalność rzeczy i ten zamysł rzeczy? Przede wszystkim jednym ze sposobów jest analiza świata kultury. Analizując świat kultury, odkrywamy, że co? W świecie kultury została zmaterializowana właśnie myśl ludzka. To jest ten zamysł, to jest ta prawda. A w świecie natury została zmaterializowana myśl Stwórcy, dlatego możemy czytać świat natury.
W ten sposób tworzymy naukę, w ten sposób odkrywamy prawa, inaczej byśmy w żaden sposób nie odkrywali prawa. W jaki sposób uzasadniamy? W jaki sposób uzasadniamy? Otóż uzasadniamy przede wszystkim, po pierwsze, odwołując się do faktu poznawania, którym dysponują różne nauki. A więc to, że faktycznie poznajemy świat, i świat materialny, i świat niematerialny, i świat bytów ożywionych i nieożywionych. Dalej, odwołując się do faktu istnienia nauki, w której formowane są teorie i odkrywane prawa opisujące realne rzeczy. To mamy, w związku z tym skąd to się wzięło. I po trzecie, poszukując ostatecznej racji inteligibilności, poznawalności świata, poznawalności rzeczy. Stąd też nie da się, widzimy, wyjaśnić, proszę zwrócić uwagę, nie da się do końca wyjaśnić, dlaczego fizyk poznaje materię, dlaczego biolog wchodzi w strukturę organizmu, schodząc do najniższych poziomów. Jeśli nie odwołamy się, jeśli nie wskażemy, że cała materia, cała rzeczywistość jest zmaterializowaną myślą Stwórcy, że rzeczy są właśnie, powstały jako skutek wyprowadzenia działania intelektu i woli. Stąd możemy tę materię w nieskończoność poznawać, bo ona jest przeniknięta myślą. Inaczej bylibyśmy skazani tylko na poznawanie fragmentów materii. Konsekwencje, jakie z tego by wynikały. Otóż pierwsza konsekwencja, jaka wynika, to, że odkrywamy, iż świat jest racjonalny. Żyjemy w świecie racjonalnym. Nie ma miejsca na absurdy. To znaczy każda rzecz realizuje zamysł stwórcy lub twórcy. Dalej, prawdę odkrywamy, a nie tworzymy. Prawda jest odkrywana. Oczywiście to jest całe morzu i dziedzina poznania. Wreszcie, prawda jest następstwem istnienia bytów. Gdyby nie było prawdy w rzeczach, nie byłoby poznania. Gdyby nie było prawdy w rzeczach, nie byłoby poznania ludzkiego. Ale i też odwrotnie, gdyby nie było intelektów twórcy i człowieka, zniknąłby sens prawdy.